Witam Was. Korzystając z okienka pogodowego, raz to, że w końcu mam cały jeden dzień dla siebie, czyli mogę coś tutaj w tym ogrodzie zrobić. Chciałam Wam pokazać kawałek tego mojego ogródka. Więc tak, może pamiętacie, siałam po raz kolejny marchew. No owszem, coś tam wyrosło, marchewki troszkę jest, ale zaczęła też i kwitnąć. Ja myślę, że znaczenie miały te chłody, które były i wiem, że tak się dzieje. No cebulę będę już wyrywać, bo już się pokładła. No wyrosła taka, coś tam parę cebulek będzie. Teraz następna grządka to jest pietruszka. Pietruszka nie najgorzej, pierwszy raz w ogóle wyrosła mi cokolwiek, to jest korzeniowa, rośnie, a między pietruszką były buraki chyba z tamtego roku jeszcze, się jakoś wysiały. Niestety one też zaczęły kwitnąć, więc no nie wiem, czy z nich coś będzie, jakiś buraczek niby rośnie, ale jak kwitnie, to chyba w bulwę już nie pójdzie, chociaż tutaj kwitnie i jakaś tam mała bulwa jest. O, tak pięknie wyrosły, zakwitły, nie wiadomo skąd się wzięły, niezaplanowane. Kolejna grządeczka to jest grządka, na której mam sałaty i cukinię. Cukinię niedawno przesadzałam. No i troszkę się już zabrała za siebie, resztę tam ślimaki. Tutaj właśnie ten fragment sałaty lodowej, którą mi obżarły ślimaki totalnie. Natomiast tej takiej kędzierzawej i tutaj tej drugiej póki co nie ruszyły. No a widocznie tej nie lubią. Następna taka grządeczka to jest grządka z ogórkami. No i tutaj też część została zeżarta, są puste miejsca, ale mam już sadzonki, więc dzisiaj będę dosadzać. A tutaj pięknie rośnie ten jeden, który został mi z kilkunastu. To jest chyba partner i on, z niego już nawet dwa ogóreczki zebrałam. Rośnie taki na razie pojedynczy i tam też dosadzę. Tutaj pod ten stelaż to sobie zrobiłam z takich dwóch wieszaków, które miały być wyrzucone na gabaryty, więc tutaj dałam siatkę i mam fajne rusztowanie na ogórki. Po drugiej stronie też mam zrobione miejsce na ogórki i tutaj są te sadzonki, które ja produkowałam w drugim rzucie. No i one są takie, rosną ładnie i tutaj, i tutaj też.
Czyli ogóreczki tak, ale no coś już jest. Jak nie mączniak, no na pewno miniarka, bo tutaj widać, ale tutaj jej nie ma dużo, ale jest coś pogryzione. Jakieś insekty cały czas żerują na tych biednych roślinach. Jak nie jedno, to drugie. No i teraz tak, tu jest grządka taka troszkę kwiatowa wzdłuż tunelu. Tu pięknie rozkwitła pelargonia, ma takie jak różyczki kwiaty. No to wszystko jest mokre przez deszcz, zniszczone, więc o, tutaj obżarta. To chyba jest, nie wiem, begonia, begonia pewnie. No, tak ją ślimaki załatwiły. O, i tutaj jakaś rudbekia sobie rośnie. Jeszcze moja piękna róża oczywiście. Jedna i druga już przekwitła. Idziemy dalej. Dzisiaj wielkie sprzątanie w tunelu też się odbyło. Może pamiętacie z wcześniejszych filmików. Ja miałam w tunelu wsadzone 3 doniczki z cukiniami. I o, to są właśnie te cukinie. Jedna, druga i przy tej drugiej, to nie przy tej, przy którejś widziałam, że coś tam rośnie. Jakaś jedna mała cukinka już sobie rośnie. O tutaj, nie wiem, czy ją widać. Nie, nie widać jej. O, tutaj rośnie jedna póki co. No i one zostały dzisiaj wyniesione z tunelu. Tak samo jak 3 arbuzy też są wyniesione na razie. Jeszcze nie mam dla nich miejsca. No i trzeci arbuz został w tunelu, a mnie w końcu zrobiło się miejsce i dostęp do tego gąszczu. I tu jest właśnie ten trzeci arbuz i jego sobie chyba wezmę i poprowadzę wzdłuż papryk. No bo papryki tam na dole jest dużo miejsca, więc może sobie spokojnie ten jeden arbuz rosnąć. Natomiast tutaj to jest mój las pomidorowy. Powiem Wam, że no błąd na pewno, że posadziłam dosyć gęsto, ale to jeszcze byłby błąd do naprawienia, gdyby nie to, że wystarczył no tydzień nieuwagi i to wszystko poszło na 2, na 3, jeden chyba na 4 pędy i ja to wszystko pozostawiałam i to był błąd największy. I teraz <laughs> powiem Wam, że chcę tutaj zrobić jakiś porządek, ale na razie jestem załamana, nie wiem w ogóle, jak się do tego zabrać.
No, żeby mnie tylko nie poniosło i zbyt radykalnie, żebym tego nie potraktowała. No bo tak, niektóre pomidory faktycznie, o, tutaj już pięknie, piękny pomidor jest. Tutaj drugi. Niektóre zawiązują. Te owoce już są. O, tutaj, tutaj, tutaj. Ale one są w bardzo różnym stadium rozwoju, bo część dopiero zaczyna kwitnąć, zwłaszcza w tym drugim tunelu, a tutaj no niby te owoce są, ale no boję się, że jak to tak zostawię, a nie mam doświadczenia, jak to nawozić i czym i ile, żeby po prostu one dojrzewały. Poza tym te upały dużo też się chyba owoców nie zawiązało, bo dużo kwitną. Dużo kwitnie, ale nie zawiązuje owoców. No te pomidorki no wszędzie gdzieś tam są, ale widzicie, co tutaj się dzieje. No gąszcz, nie wiem, nie wiem. Na razie mam chwilę załamania. Może usiądę za chwilę, pomyślę. Dobrze, że już odblokowało mi się to wejście do tunelu i one już tutaj te cukinie zostaną, niech się dzieje co chce. Najbardziej się boję burzy i gradu. My teraz sobie możemy przejść do następnego tunelu. Wam jeszcze pokażę. Tutaj fasola, gdzie właśnie mówię, część ładnie wyrosła, a część zniknęła, ale to ślimaki zżerają. Dzisiaj chyba wykopię czosnek też i zrobi mi się wolne miejsce na grządce. A tutaj jest drugi tunel, w którym są ogórki i ogóreczki. No, rosną ładnie. Oczywiście pożarte już przez coś. Będę to musiała jakimś ekologicznym na jakiś insekt, nie wiem, insekty, co to jest, no coś to jest, co podziurawiło mi, porobiło mi takie o, plamy na tych ogórkach, wygryzione, pewnie wyssane. No ale ogóreczek, dzisiaj go właśnie zerwę. Tu jest jeden, tutaj piękny drugi, tutaj dwa takie ładnie rosną, następne. No ogóreczki ładnie pozawiązywały, są mniejsze, większe. Rosną, co mnie cieszy, bo tamtego roku może miałam ze 3 ogórki z tych szklarniowych, a w tym roku przynajmniej wiem, jak wyglądają. Zaraz się pewnie przekonam, jak smakują. No, a tutaj pomidorki, one są rzadziej.
Nie ma takiego zagęszczenia, tu jest wszystko ok. Tylko wydaje mi się, że no jakoś mało kwitną. Są nie, na niektórych w ogóle jeszcze, niektóre w ogóle jeszcze nawet nie zakwitły, tak jak tutaj na tym krzaku, on w ogóle nie zakwitł. Ten też nie. No i w sumie nie wiadomo, jak to traktować, jak to podlewać. No to jest już ponad moje doświadczenie ogrodnicze, które jest no niespecjalnie duże, a raczej bym powiedziała, że marne. No ale nic, no coś pomyślę, coś może doczytam jeszcze, co tutaj zrobić, żeby one zaczęły kwitnąć i dojrzewać. Może to kwestia przygotowania ziemi. No nie wiem. Coś na to ma wpływ. No i tyle chciałam Wam pokazać. Jeszcze taki rzut jeden na ten tunelik. No pogoda jest fatalna. Zwłaszcza noce są zimne, więc to nie bardzo wszystko rośnie. Tu jeszcze truskawek było nawet dosyć sporo. Już są obrane. Też trzeba będzie niedługo z nimi porządek zrobić. O, tam czosnek między truskawkami fajny jest. No i tak się męczę z tym, żeby coś zrobić. O, tam jeszcze grządka z selerami jest pod winogronem. Coś tam rośnie. No tak na razie ten ogród wygląda. Niezbyt w tym momencie porządnie, bo tak jak mówię, robię przemeblowanie w nim, więc to wszystko jest nie na swoim miejscu jeszcze. No ale największy problem to jest właśnie z tym. <laughs> No, aha, jeszcze papryki Wam nie pokazałam w sumie. A papryka, powiem Wam, tak średnio. Są po jednym, dwa owoce. Straciła dużo kwiatów, te kwiaty się nie powiązały. Te upały chyba, które były. O, tutaj taka malutka, ale ma takie dwie papryki, dosyć spore. O, tutaj się jedna przełamała, a też tutaj, ojej, trzeba będzie to podwiązać, a bo to jest ta z tą największą papryką. Ale ona więcej nie ma zawiązanych owoców, tylko ta jedna, więc chyba ją po prostu zerwę. I tyle. No i tutaj, no oczywiście tutaj jeszcze nornica, czy kret troszkę podkopał, więc też ucierpiały. No tak to wszystko bardzo niedoskonałe moje uprawy. No ale cieszą, że w ogóle są.
I takim filmikiem, bo tak to tylko same shorty na razie wrzucałam. Może kiedyś opanuję <laughs> montowanie filmów, to coś ładnego nakręcę. Ale pokazuję po to, żebyście wiedzieli, że nie wszystko jest tak pięknie i od linijki, jak się ogląda na YouTubie, gdzie wszystko wszystkim rośnie o czasie, dojrzewa, grona się piętrzą, zawiązują, rosną, czerwienią. Że to nie jest tak, a przynajmniej nie od razu. To są lata doświadczeń, a też trochę i szczęścia, mi się wydaje. No, wiele rzeczy się na to składa. Więc dla tych wszystkich, którzy się załamują, że u nich nie jest tak jak na YouTubie, no to chciałam Wam <laughs> pokazać, że generalnie to nie jest tak jak na YouTubie. <laughs> Pozdrawiam, miłego dnia.